Jak to się stało, że serial z Korei Południowej bez gwiazd światowego formatu i z prostym pomysłem podbił cały świat? Squid Game stał się najchętniej oglądanym serialem w historii Netflixa, wywołał globalne poruszenie i czerwoną krwią zapisał się na kartach historii światowego kina, a to wszystko w zaledwie kilka tygodni. Dlaczego właśnie ten serial rozpalił cały świat? Co sprawiło, że ludzie z ponad dziewięćdziesięciu krajów nie mogli oderwać oczu od tej brutalnej produkcji? Jak to jest, że Squid Game stał się światowym fenomenem?
Oglądaj do końca, żeby dowiedzieć się o historii, która według wielu stanowiła inspirację dla Squid Game, z tym, że wydarzyła się naprawdę. Dąż do tego elitarnego grona i zasubskrybuj nasz kanał.
Pierwszą rzeczą, która wniosła Squid Game na sam szczyt Netflixowych seriali, jest pochodzenie tej produkcji. Został wyprodukowany w Korei Południowej i przedstawia widzowi zupełnie inną, nieznaną dotąd rzeczywistość. W obecnych czasach odbiorcy są już lekko znudzeni oglądaniem i słuchaniem amerykańskich i brytyjskich aktorów i po prostu oczekują od serialu, aby zabrał ich w inne zakątki świata. Przedstawił inną kulturę, bohaterów i inny język. Podobnie było przecież z hiszpańskim serialem La Casa del Papel, który błyskawicznie przebił się do największego mainstreamu, dlatego że ludziom spodobała się pewnego rodzaju inność, kompletnie nowi bohaterowie, inna ekspresja i inne emocje. Widzowie kina pragną nowych idoli, szczególnie ci młodsi odbiorcy, którzy sprawili, że Squid Game stał się dosłownym kultem na ich ulubionej platformie TikTok. Druga rzecz to sama fabuła i jej prostota, bo pomyśl, ile osób obejrzało ten serial po zapytaniu się znajomego: ej, o czym jest ten cały Squid Game? Na co otrzymali odpowiedź: no wiesz, biedni ludzie i bankruci grają w gry z dzieciństwa, a kto przegrywa, ten umiera. No umówmy się, nie ma wielu produkcji, których fabułę uda się zamknąć w jednym, krótkim i bardzo prostym zdaniu. I to w takim zdaniu, obok którego nie przejdziesz obojętnie, tylko po prostu cię ono zainteresuje. Bo przecież ile jest produkcji, których fabuła jest w chuj ciekawa, ale nie da rady zamknąć jej w jednej konkretnej i krótkiej odpowiedzi. No i przez to między innymi ludzie się zniechęcają, dlatego że lubią rzeczy proste, nieskomplikowane i jednocześnie ciekawe.
Squid Game osiągnęło sukces, bo to produkcja łącząca elementy, które idealnie budują dramaturgię, a do tego wpisuje się w akurat rosnące napięcia społeczne, czyli jest chwytliwe, a to widzowie lubią najbardziej. Skoro powiedzieliśmy już o i tak dobrze wszystkim znanym pochodzeniu tego serialu, nie można zapomnieć o fenomenie, jakim jest rozrastający się wpływ Korei Południowej na popkulturę. Od K-popu przez modę i kosmetyki, koreańska kultura staje się coraz bardziej międzynarodowa, intrygująca i popularna. Raz na jakiś czas cała reszta świata odkrywa, że wytwory innych kręgów kulturowych są ciekawe, inne i intrygujące. Jeśli do tego nie odstają za bardzo estetycznie od przyjętych norm i nie ma tu żadnej dużej bariery, wtedy można podbijać świat, zwłaszcza jeśli przejmie się chłonne dusze młodych ludzi, którzy zawsze szukają czegoś nowego. Dlaczego serial się tak podoba?
Sam gatunek nastawiony na walkę o przetrwanie bohaterów ma się bardzo dobrze. Czytając o Squid Game często można spotkać się z porównaniami do Igrzysk Śmierci, ale właściwie można by sięgnąć do wszystkich innych fabuł, w których poznajemy grupę bohaterów, by potem krok po kroku obserwować, kto ginie. W przypadku takich fabuł jak ta, odpowiednio napisani bohaterowie sprawiają, że widz szybko angażuje się emocjonalnie. Każdy z oglądających może wybrać sobie bohatera, którego najbardziej lubi i na którym mu zależy. Widz momentalnie zmienia się w serialowego V I P a, który obstawia, kto dożyje do końca. Kolejnym punktem zaczepienia uwagi odbiorcy są same wyzwania, przed którymi stają bohaterowie. Łączenie okrucieństwa egzekucji z uroczymi dziecięcymi zabawami i pastelowymi kolorami sprawia, że widz dostaje obraz odrealniony i estetycznie fascynujący. Zresztą to połączenie rzeczy niegroźnych i dziecięcych z czymś krwawym i okrutnym nieraz w horrorze się sprawdziło. Nie ukrywajmy, że gdzieś tam w nas siedzi podświadome przekonanie, że dzieci i to, co z nimi związane, potrafi być czasami naprawdę bardzo creepy. A połączenie tego, co bawi i zabija, sprawdza się na przykład w przypadku klaunów morderców czy nawiedzonych wesołych miasteczek.
Jednak tym, co bardziej umożliwiło Squid Game stanie się numerem jeden Netflixa w kategorii seriale, jest główna narracja i problematyka, która dotyczy prawdziwego życia. Ta narracja oparta jest o poczucie wykluczenia ze świata, konflikt pomiędzy zamożnymi a ubogimi, problem zadłużenia i przede wszystkim brutalnej rywalizacji o pieniądze na przeżycie, przez którą serialowi gracze są wyssani z resztek moralności. Nie ma znaczenia, czy ogląda to młody Koreańczyk, który nie ma pieniędzy na mieszkanie, Amerykanin z kredytem studenckim, czy Polak, któremu inflacja zjada oszczędności. Wszyscy w jakimś stopniu widzimy się w tym konflikcie, w tej grze, w tym piekle. A swoją drogą jedyny odcinek, w którym uczestnicy gry wracają do swojej codzienności i opuszczają na chwilę rozgrywkę, nazywa się Piekło. Oczywiście jak zwykle intrygują nas też opowieści o ludzkiej moralności. Pytanie, czy ludzie są raczej źli czy dobrzy, nie jest nowe, a twórcy podchodzą do tego od strony bardziej przysłowiowej. Tyle wiemy o sobie, na ile nas sprawdzono, więc przez całe trwanie serialu przyglądamy się kolejnym testom ludzkiej moralności. Ponadto w serialu występują bohaterzy, których historie idealnie nadawałyby się na nagranie o każdym z osobna innego filmu biograficznego, tacy jak hazardzista o miękkim sercu, zatwardziały kryminalista, który spadł z przestępczego szczytu, śmiertelnie chorego starca czy zadłużonego inwestora.
Uwaga! Dalsza część filmu zawiera drastyczne opisy oraz brutalną prawdę. Jeśli więc jest to dla ciebie problem, zrezygnuj z dalszego oglądania. Za chwilę usłyszysz o jednej z najbardziej przerażających rzeczy, które wydarzyły się w Korei Południowej. Jedna z najokrutniejszych i nieludzkich historii, jakie będzie ci dane poznać. Oto historia o Brothers Home, czyli według wielu Squid Game, które wydarzyło się naprawdę. Łamanie praw człowieka, przymusowa praca, porywanie ludzi, nieludzkie warunki, przemoc, te wszystkie archetypy koreańskiego serialu miały miejsce naprawdę. W latach osiemdziesiątych w Busan istniała placówka znana jako Brothers Home, w której, co wynika z zeznań ocalałych i wielu, wielu relacji ludzi związanych ze sprawą, więziono tysiące ludzi odłowionych z ulic. Po premierze drugiego sezonu serialu w grudniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku na platformach takich jak TikTok, Reddit i X zaczęły pojawiać się wpisy zestawiające fabułę Squid Game z historią tego obozu. A zatem wejdźmy do gry. Brothers Home działał od lat sześćdziesiątych do lat osiemdziesiątych jako ośrodek opieki nad bezdomnymi, ale był w rzeczywistości jednym z najokrutniejszych obozów internowania w historii całej Korei. Komunistyczni agenci czystek społecznych przystąpili do masowych aresztów w nadziei oczyszczenia ulic przed Igrzyskami Olimpijskimi tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku. Do centrum zwożono wszystkich: bezdomnych, niepełnosprawnych, sieroty, a nawet zwykłych obywateli bez dokumentów. Obóz składał się z kilkunastu baraków i fabryk. Wikipedia podaje, że mieścił aż dwadzieścia zakładów, w których zatrudniono przymusowo tysiące więźniów. Oficjalnie miało być tam wyżywienie i edukacja przez rok. W praktyce więźniowie trzymani byli bezterminowo. Niektórym odebrano wolność na nawet dekadę. Ujawnienie szczegółów nastąpiło dopiero w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku, kiedy trzydziestu pięciu śmiałków uciekło z obozu i opowiedziało światu o horrorze, jakiego tam doświadczyli. Odsłonięcie przeszłości Brothers Home przez Komisję Prawdy i Pojednania Korei Południowej potwierdziło najgorsze. Państwo nielegalnie wysyłało tam mieszkańców, a to, co się działo, było ogólnokrajową zbrodnią naruszenia praw człowieka. W obozie zamknięto około cztery tysiące osób. Większość nie była nawet bezdomna. Wewnątrz obozu panował system rodem ze Squid Game. Osadzeni byli dzieleni na plutony pod dowództwem lidera. Każdego dnia strażnicy znęcali się nad więźniami nawet gorzej niż w serialu. Bili więźniów aż do utraty przytomności, wieszali za kostki, zmuszali do morderczej, niewolniczej pracy przy budowie dróg i mostów. Głód i choroby były na porządku dziennym. Malutkie porcje, rzadka kąpiel i czterech mężczyzn na jednym ciasnym łóżku. Ogrodzenia o wysokości ponad siedmiu metrów, punktowe kamery i tysiące uzbrojonych strażników sprawiały, że ucieczka była praktycznie niemożliwa. Ktokolwiek próbował zbiec, był złapany i znikał na zawsze w tajemniczych okolicznościach. W raporcie oficjalnym odnotowano co najmniej pięćset ofiar śmiertelnych, a późniejsze dochodzenia mówią o nawet ponad sześciuset pięćdziesięciu ofiarach Brothers Home. Umieszczenie wewnątrz obozu dotyczyło nawet dzieci. Bardzo dobrze udokumentowane relacje świadków opisują historię trzynastoletniego chłopca schwytanego przez policjanta za fikcyjną kradzież bułki. To więzienie nie oszczędzało nikogo. Tego chłopca wciśnięto do ciężarówki przewożącej odpadki, a przez pięć lat był więźniem tego obozu, gdzie codziennie doznawał gwałtów i bicia. Zestawiając te fakty z fabułą serialu, nie jest ciężko dostrzec brutalne analogie. Sceny, w których w obozie w Busan zmuszano więźniów do okrutnych kar i tak zwanych gier, naśladują brutalne konkurencje ze Squid Game. Według ludzi ocalałych, więźniowie Brothers Home byli zmuszani do satysfakcjonowania nadzorców torturą i upokarzaniem. Bili ich, aż zsinieli, wieszali do góry nogami i podobnie jak bohaterowie serialu, więźniowie znosili coraz potworniejsze kary. Co gorsza, oprawcy w obu historiach bywają podobni do postaci z serialu. Często to inni ubodzy, dłużnicy czy narkomani, pociągnięci na margines społeczny, którym dano władzę nad równie pozbawionymi nadziei więźniami. Śmiertelność w obu opowieściach jest przerażająca. W świecie Squid Game spośród czterystu pięćdziesięciu uczestników tylko jeden przeżył finał, podczas gdy w Brothers Home z oficjalnego raportu wynika, że pięćset pięćdziesiąt jeden więźniów zginęło, Liczba zgonów w obu przypadkach jest makabryczna, z tym że Brothers Home miał miejsce naprawdę. Obie historie kończą się podobnym przesłaniem. System posługujący się przemocą gardzi ludźmi z marginesu. Zarówno zdarzenie z braterskiego domu, jak i fabuła Squid Game obnażają bezduszną eksploatację najuboższych. Mimo tych podobieństw, warto pamiętać, że serial nie jest dokumentem zdarzeń z Brothers Home. Tego nie ukrywają nawet twórcy. Reżyser Squid Game podkreśla, że czerpał inspirację głównie z własnych doświadczeń oraz ogólnego poczucia niesprawiedliwości ekonomicznej. Wątpliwości rozwiewa między innymi artykuł Snopes, który zaznacza, że choć wspomnienia o braterskim domu krążą w sieci, nie ma dowodów, by Hwang lub Netflix o nich wiedzieli, celowo je wykorzystali. Kolorowe kostiumy i mechanika gier przysłużyły się rozrywce. Realna historia była dużo szarsza i bardziej przyziemna. Jednak nawet jeśli inspiracja gry jest przypadkowa, to i tak sam fakt odkrycia tych analogii robi wrażenie. Świadomość istnienia równie złowieszczej gry w przeszłości Korei Południowej dodaje serialowi dodatkowej nuty grozy i refleksji. Tragiczna historia braterskiego domu każe nam spojrzeć na fikcyjny świat Squid Game trochę inaczej, jakby zza zasłony fikcji wyłaniało się echo realnych okrucieństw. I choć oglądamy grę o życie, która skradła serca milionów, trzeba pamiętać, że prawdziwe walki o przetrwanie i cierpienia miały miejsce w cieniu zapatrzonej w swój sukces Korei z lat osiemdziesiątych.
W pierwszym sezonie V I P pojawiają się w luksusowej loży, ubrani w szyte na miarę garnitury i maski ze zwierzęcymi motywami, zdobione najdroższymi klejnotami. Mówią po angielsku w sposób zniekształcony z lekkim akcentem i okazują uczestnikom gry kompletne zero empatii. Lider traktuje ich z najwyższą uwagą. Wyznaczeni do tego ludzie służą im czerwonym winem i przekąskami, podczas gdy oni piją szampana i stawiają zakłady na życie graczy, jakby to były wyścigi konne. Nie ruszają ich żadne tragedie mające miejsce na polu gry, na ich oczach życie i śmierć to tylko spektakl i gra pieniężna. V I P otwarcie gardzą graczami, dłużników nazywają zwierzętami, a gdy patrzą na krwawiące ciała, odnoszą wrażenie czystej rozrywki. Nie da się ukryć, że są przekonani o ich wyższości nad ludźmi niższej klasy, a ci, którzy nie dorównują ich bogactwem, są stworzeni do tego, by ich obsługiwać. Sceny te budzą wrażenie mrocznej rytualności. Elitarne grono w złotych maskach szydzi z losu skazanych, a każde pociągnięcie dźwigni oznacza cudzą śmierć. W sezonie trzecim hierarchia staje na głowie. V I P porzucają swoje ekstrawaganckie maski i wkraczają w grę osobiście, jakby żyli w świecie całkowicie bezkarnym. Zamiast kryć się za zwierzęcymi maskami i kieliszkami, zakładają identyczne kombinezony i czarne maski strażników. To tylko świadczy o łaknieniu bogatych ludzi i ich pazerności na więcej. Już nie wystarczy im bierny widok, sami dokonują zabójstw, karmiąc się przemocą. V I P ze Squid Game to uosobnienie pewnego lęku, który chciał nam pokazać reżyser. To elitarny układ bez hamulców, traktujący resztę świata jak pionki i zabawki. Zwróć uwagę na to, że to nie biedni ludzie biorący udział w grze są grupą krwiożerczych pozerów, tylko ci, którzy to wszystko finansują i obserwują. Gracze walczący o zaspokojenie potrzeb finansowych są zabawkami dla ludzi chcących zaspokoić swoje chore fantazje i zapewnić sobie rozrywkę. Wszystkie te analogie budują pytania. Czy gra w Squid Game naprawdę jest tylko wymysłem? Czy może ten świat z Netflixa odbija fragmenty realnego życia, w którym potężni ludzie zasilają pieniędzmi kolejne krwawe widowiska? V I P z serialu to pytanie ubrane w fabułę. Widzimy ich i myślimy, Czy aby na pewno jesteśmy bezpieczni od tych, którzy mają władzę? Serial bardzo szybko daje nam na to odpowiedź i pokazuje społeczność, która z przerażającą lekkością może przerodzić czyjeś życie w okrutny teatr, przy tym niczego nie żałując.
I w tym miejscu trzeba sobie zadać jedno bardzo ważne pytanie. Czy ten proceder nie dzieje się naprawdę? Bo jak nazwać wielu bardzo dobrze znany i chyba najgłośniejszy tego typu incydent wyspy Jeffrey'a Epsteina, prawdziwa wyspa grzechu na Karaibach, gdzie bogaci i wpływowi ludzie odnajdowali kolejne uciechy. Czy ten opis nie brzmi jak sytuacja z V I P-ami ze Squid Game? Private Island Jeffrey'a Epsteina zdobyła przydomek pedofilskiej wyspy. Mówi się tam o wykorzystywaniu władzy i pozycji do perwersyjnych rytuałów. Wśród gości na owianej złą sławą liście Epsteina wymieniono na przykład byłą głowę państwa Stanów Zjednoczonych czy członka brytyjskiej rodziny królewskiej. Do V I P-ów ze Squid Game tacy ludzie wydają się być bardzo podobni. Bezwzględni gracze traktujący każdą osobę jak towar. Większość zdarzeń na wyspie Epsteina to udokumentowane sprawy sądowe i zeznania ofiar, ale pamięć o nich miesza się z półprawdami i teoriami. Jednak jedno jest jasne, gdy bogacz mówi o rozrywce, granica moralności znika. Takie światowe afery i ich nieprzejrzystości budują atmosferę niepokoju. Ta łączność ze światem Squid Game jest oczywista. V I Py w serialu to właśnie myśl o tych miejscach, w których spotykają się osoby na tyle bogate, że jedyne, co ich może zadowolić, to nakarmienie ich mrocznego pragnienia.
Skoro już o pieniądzach, to przejdźmy do analitycznego aspektu całej serii. Pierwszy sezon Squida powstał za relatywnie nieduże pieniądze. Netflix wyłożył na niego około osiemdziesiąt pięć milionów złotych, co daje średnio ponad osiem i pół miliona złotych na odcinek, co jest kwotą dużo niższą od niektórych innych hitów Netflixa. Dla porównania Stranger Things kosztuje coś około dwudziestu ośmiu milionów za epizod. Serial podbił wszelkie rekordy oglądalności. Netflix oficjalnie podał, że sto jedenaście milionów kont obejrzało przynajmniej dwie minuty Squid Game w ciągu pierwszego miesiąca. Według wewnętrznych analiz i zewnętrznych szacunków serial był oglądany w stu czterdziestu dwóch milionach gospodarstw domowych i zgromadził jeden przecinek sześćdziesiąt pięć miliarda godzin oglądalności w pierwszych czterech tygodniach. Jego wpływ finansowy również szokuje. Według wyciekłych danych dla Netflixa została oszacowana na około trzy i pół miliarda złotych. Przyjęto tam, że wzrost subskrybentów i utrzymanie klientów związane z sukcesem Squid Game przełożyły się na tę imponującą wartość. Szacowano nawet, że dzięki serialowi Netflix zyskał około cztery przecinek cztery miliona nowych subskrypcji. Oznacza to kolosalny zwrot z inwestycji. Na przykład Netflixowe źródła mówiły o wartości na poziomie sześciuset pięćdziesięciu milionów funtów brytyjskich. Sukces Squid Game wywołał prawdziwą modę na motywy serialu. Widzowie w kostiumach strażników czy zawodników pojawiają się na imprezach i podczas Halloween na całym świecie. Popyt na rekwizyty z serialu gwałtownie wzrósł. Dla przykładu sprzedaż butów Vans ubranych przez bohaterów poszybowała drastycznie w górę. Vans osiągnęły Ogromny wzrost sprzedaży po premierze serialu.
Teraz, jeśli dotarłeś do tego momentu, drogi widzu, poproszę Cię jeszcze raz o zasubskrybowanie naszego kanału, bo to bardzo pomaga nam się dalej rozwijać. Pora teraz na parę ciekawostek ze świata kółka, trójkąta i kwadratu dla prawdziwych fanów. Squid Game trzy pierwotnie miało skończyć się zupełnie inaczej. W pierwszej wersji scenariusza głównego bohatera spotkał, można powiedzieć, wręcz odwrotny koniec. Reżyser Squid Game przyznał, że myślał on o nieco innym zakończeniu serialu, takim, w którym główny bohater, Gi-hun, przeżywa. W tej wersji na koniec Gi-hun spotyka się ze swoją córką w L A, ale zamiast lidera to on zauważyłby nową rekruterkę grającą w Duck Z, co sugerowałoby mu, że te gry wciąż trwają i to na całym świecie, a wielka gra dopiero się zaczyna. Kiedy lider zobaczył, że numer czterysta pięćdziesiąt sześć jest gotów oddać swoje życie za niewinne dziecko, zyskał do niego wielki szacunek na tyle, że postanowił sam pojechać aż do U S A, by przekazać jego córce to, co po nim pozostało. Ale co jeżeli powiem ci, że jego intencje mogły nie być do końca czyste? W pudełku, które jej wręczył, znajdował się strój z gry jej ojca oraz złota karta. Gdy córka odkryła, co jest wewnątrz pudełka, błyskawicznie wybiegła z domu. Lider celowo nakierował ją na odkrycie prawdy o grze. Jadąc przez ulicę Los Angeles, frontman zauważył, że ktoś gra w Duck Z, lecz tym razem rekruterką jest Amerykanka. Lider nie był tym zaskoczony. Oznacza to, że zgodnie z wcześniejszymi zapowiedziami nowa gra w Stanach Zjednoczonych już się zaczęła, a córka Gihuna może zostać jedną z graczy. Teraz opowiem Ci o teorii, która mówi o tym, że graczka sto czterdzieści dziewięć, zwana potocznie babcią, od początku gry mogła być powiązana z organizatorami, a może nawet kimś więcej. Po pierwsze, wbrew zasadom strażnicy pozwolili jej zachować ostrą szpilkę praktycznie na widoku, podczas gdy graczowi czterysta pięćdziesiąt sześć usunęli nadajnik z wnętrza jego zęba. Na dalszym etapie, podczas gry w karuzelę, gdy zamknęły się przed nią wszystkie drzwi do bezpiecznego pokoju, osobą, która wyciągnęła do niej pomocną rękę, był sam lider gry, mimo że nie miał z tego żadnych korzyści. Babcia była też jedyną osobą, która odważyła się negocjować ze strażnikami. W drugim sezonie, kiedy ma dojść do buntu i powstania przeciwko strażnikom, babcia skutecznie powstrzymuje dwie osoby przed braniem w tym udziału. Plot twist polega na tym, że nawet jeśli miała jakieś powiązania z organizatorami, to w trakcie gry przeszła wielką zmianę i była osobą, która przekonywała innych do zrezygnowania z rozrywki.
Gdy świat Squid Game gaśnie i kurtyna opada, zostajemy z pytaniem, czy to, co widzieliśmy, to jedynie wymyślona przez Hwang Donga fikcja, czy może krzywe zwierciadło rzeczywistości. Przypomnijmy sobie desperację dłużników, których walka o życie ujawniła najbardziej pierwotne mechanizmy psychiki, od instynktu przetrwania aż do poświęcenia własnego życia dla obcej osoby. Ta brutalna metafora nierówności społecznych, nakreślona przez motyw gier i cierpienia, brzmi jak gorzkie echo prawdziwych dramatów braterskiego domu, gdzie setki bezbronnych więziono za murem z obietnicą opieki, a wśród nich ginęły dzieci i dorośli traktowani jak zwykłe pionki w grze bez reguł. Równocześnie zobaczyliśmy, jak z pozornie niewielkiego budżetu powstał fenomen Netflixa. Inwestycja została zwrócona wielokrotnie Dzięki rekordowej ilości wyświetleń i wpływowi wartemu niemal dziewięćset milionów dolarów. Ten kontrast, krwawe widowisko versus milionowe zyski, uświadamia, że w świecie, w którym cierpienie sprzedaje się za kliknięcie i subskrypcję, wartość ludzkiego życia bywa mierzona w bilionach dolarów, a nad tym wszystkim unoszą się złote maski V I P-ów ze Squid Game, jak cień Epstein Island. Widzimy w nich odbicie elit, które z zimną gracją obstawiają ludzkie losy, czy to w telewizyjnej loży, czy za zamkniętymi drzwiami willi i pałaców. W obu przypadkach są to, jak mawiają krytycy, bogowie bez skrupułów, którzy traktują resztę świata jako arenę, na której mogą się bezkarnie bawić. I tu dochodzimy do sedna. Squid Game to nie tylko serial o śmierci i pieniądzach. To przestroga, że gdy zbytnie skoncentrowanie władzy i bogactwa oddzielą nas od empatii, granica między fikcją a rzeczywistością zaciera się niebezpiecznie szybko. To wezwanie, byśmy pytali, gdzie kończy się nasza wrażliwość, a zaczyna obojętność. Bo choć gra może się zakończyć po sześciu odcinkach, prawdziwa rozgrywka o ludzką solidarność i sprawiedliwość toczy się cały czas, tuż za kurtyną iluzji, którą nazywamy światem. Dziękuję za uwagę i zapraszamy do dyskusji. Podziel się w komentarzu, które z tych wątków wywarły na tobie największe wrażenie i nie zapomnij o subskrypcji, bo już coraz mniej nam brakuje do pierwszego tysiąca. Trzymaj się, odmeldowuję.